Cześć! Witam Cię w następnym odcinku z serii poświęconej ostatniej epoce lodowcowej. Dziś zajmiemy się tematem megafauny, a więc tych ogromnych zwierząt, które żyły obok ludzi jeszcze kilkanaście tysięcy lat temu. Wielu naukowców upiera się, że to prehistoryczni ludzie odpowiadają za wybicie mamutów, ale jest tutaj też kilka innych alternatywnych teorii, które również mają wiele sensownych argumentów. Warto tutaj zauważyć, że mamuty to nie są wcale jedynymi zwierzętami, które wtedy wyginęły. No bo niestety do ich grona dołączyły także na przykład tygrysy szablozębne, czy ogromnych rozmiarów bobry, albo chociażby leniwce wielkości słonia. Do tego w tamtych czasach żyły też ogromne łosie i jeszcze większe niedźwiedzie. No to przecież tylko garstka tych zwierząt, które w tamtym czasie, w tamtym okresie wyginęły. Jeżeli ciekawi Cię ten temat, to zapraszam do obejrzenia w całości tego odcinka. W poprzednich częściach wspominałem już o tych rzeczach, które teraz powiem, ale być może część osób ich nie widziała, dlatego muszę wspomnieć, że jakoś 14 600 lat temu nastąpił nagły skok ocieplenia, no i w wyniku czego poziom oceanów podniósł się o wiele metrów w stosunkowo krótkim czasie. Taka bardzo duża ilość słodkiej wody, która została wtedy uwolniona do oceanów, wiąże się po prostu z pewnością z bardzo szybkim topnieniem ówczesnych lodowców. Trochę ponad 1000 lat później, a więc niemal 13 tysięcy lat temu, Ziemia w przeważającej części powróciła do poprzedniego stanu, a więc północne kontynenty były skute ponownie lodem. Ten okres powrotu tego zimna trwał mniej więcej 1300 lat i nazywany jest młodszym Driasem. Później nastąpił kolejny skok temperatury, oczywiście mam tu na myśli skok w górę, i klimat znacznie się ocieplił. Sama Ziemia pomału traciła pokrywę lodową i ustabilizowała się mniej więcej jakieś 9 do 10 tysięcy lat temu. Tym procesom na Ziemi towarzyszyli oczywiście ludzie i było to przecież stosunkowo niedawno, patrząc na to, że aktualnie uważa się, że Homo sapiens mają jakieś 300 tysięcy lat. Dla uproszczenia załóżmy, że jedno pokolenie ma 25 lat, dlatego też wychodzi nam wynik, że do tej pory na Ziemi żyło 12 tysięcy pokoleń ludzkich. Mam tutaj na myśli Homo sapiens. To przecież byli tacy sami ludzie jak my, mieli taką samą budowę ciała i mózgu. No i gdyby przenieść noworodka z tamtych czasów do naszych i wychować go tak jak nasze dzieci, no to myślę, że nikt nie zauważyłby tutaj jakiejś różnicy. Powszechnie przyjmuje się, że niemal przez te wszystkie pokolenia, a były ich, tak jak mówiłem, 12 tysięcy, no to niemal cały czas biegaliśmy w skórach za dziką zwierzyną i polowaliśmy na nie kamiennymi broniami. Dopiero jakieś 200 pokoleń temu ktoś miał zorientować się, że możemy uprawiać zboża czy hodować zwierzęta. Tysiące pokoleń miało też zająć wytworzenie języka, który ułatwiał komunikację i umożliwiał na przykład planowanie.
Jeżeli chodzi o ten nowoczesny styl życia, który teraz obecnie prowadzimy, a więc mam tutaj na myśli elektryczność, samochody i tak dalej, no to mamy przecież dostęp do tego dopiero od 3 czy 4 pokoleń, zależy na czym się akurat skupimy. Wszyscy uczyliśmy się o tym w szkołach, więc każdy wie, co nam mówiono o powstaniu pierwszych ludzkich cywilizacji. A co jeśli wyglądało to całkowicie inaczej i nie było to powstanie naszej pierwszej ludzkiej cywilizacji, chodzi tutaj mi o czasy Sumerów i troszeczkę przed nimi, wybiegające przed nie, a być może była to po prostu odbudowa upadłej już wcześniej cywilizacji ludzkiej. Dzięki temu nie startowaliśmy od początku, ale w różnych rejonach ludzie mogli mieć na przykład wiedzę astronomiczną, ewentualnie jakąś na temat uprawy zbóż i tak dalej, i tak dalej. I ta wiedza nie została odkryta właśnie kilka tysięcy lat temu, a po prostu ją w tamtych czasach upowszechniono. W podobnym czasie co te katastrofy miało też miejsce masowe wymieranie zwierząt. Na tej teraz grafice widoczne są właśnie statystyki dotyczące tego tematu. Chodzi mi tutaj konkretnie o śmiertelność ssaków w późnym plejstocenie. Każdy z widocznych kwadratów reprezentuje skamieniałość, a więc jakiś okaz wymarłego ssaka, na przykład mamuta czy jakiegoś innego zwierzęcia, które wcześniej wymieniałem. Wygląda na to, że w tamtym okresie wymarło jakieś 120 gatunków megassaków. Żyły one jeszcze podczas epoki lodowcowej i wymarły tuż pod jej koniec. Każdy z tych kwadratów przedstawia odkrycie jakiejś skamieniałości jakiegoś wymarłego ssaka w zapisie kopalnianym z danego okresu. Po lewej stronie widzimy, że wykres zaczyna się od 50 tysięcy lat wstecz, później mamy informacje dotyczące znalezisk datowanych na 40 tysięcy lat temu i kolejno 30 i 20 tysięcy lat. Jak już pewnie zauważyliście, ilość wymarłych gatunków wzrasta nagle i to gwałtownie, gdy zbliżamy się do młodszego Dryasu. Koreluje to idealnie z czasem, gdy miał miejsce zarówno ten ogromny wzrost temperatur i wyrzut ogromnych ilości słodkiej wody do oceanów. Nie wydaje mi się, że może to być jakiś przypadek. Mimo to od 50 lat dominuje hipoteza, że mamuty na przykład w Ameryce wybili ludzie, którzy przybyli w tamtym okresie właśnie na ten kontynent poprzez cieśninę Beringa. A tak naprawdę jest kilka jeszcze innych teorii dotyczących wyginięcia mamutów. Nie wydaje mi się to zbyt realne, że ludzie, którzy żyli obok tych zwierząt od kilkudziesięciu czy od kilkuset tysięcy lat i biegali ubrani w skórę i z kamiennymi broniami w rękach, nagle zaczęli wybijać te wszystkie mamuty i to na wszystkich kontynentach na Ziemi. Patrząc na Amerykę, no to przybywający tam kilkanaście tysięcy lat temu ludzie musieliby przeprowadzić tak naprawdę blitzkrieg, żeby wybić te wszystkie mamuty na kontynencie amerykańskim. Przez jakieś 1000 lat ci prymitywni łowcy mieliby przemierzyć Syberię i dotrzeć do Ameryki Północnej, a następnie maszerując na południe dotrzeć aż do krańców Ameryki Południowej, czyli do tak zwanej Ziemi Ognistej. No i oczywiście po drodze mieli zabić wszystkie mamuty, jakie napotkali.
Tutaj należy postawić pytanie, a co z pozostałymi wymarłymi zwierzętami? One też wymarły przez ludzi? Dla mnie ten pomysł jest absurdalny i mniej realny niż wiele wyśmiewanych alternatywnych hipotez. Co prawda, człowiek mógł mieć również jakiś wpływ na wymarcie mamutów, ale wrócimy do tego zaraz. Powołując się tutaj na wypowiedzi Randalla Carsona, twierdzi on, że według badań antropologicznych w tamtym okresie żyło więcej mamutów niż ludzi. No więc patrząc na to wszystko, no to takie nielogiczne wydaje mi się przypisywanie ludziom wybicia wszystkich mamutów. Zwolennicy tej teorii bronią jej, mówiąc, że mamuty były długowieczne. Przez to potrzebowały wielu lat, żeby stać się dorosłym osobnikiem i móc się rozmnażać. Do tego takie duże zwierzęta miały tylko jedno młode z jednej ciąży i nie rodziły się one tak często. Zapewne było to też spowodowane tym, że tak jak wspomniałem, żyły one bardzo długo, a co najważniejsze, miały bardzo mało wrogów naturalnych. Obecnie ciąża słonia trwa 22 miesiące i niektórzy uważają, że ciąża mamuta mogła trwać dłużej, no i przez to po prostu ludzie wybijali więcej mamutów niż ich się rodziło. Jednak tak naprawdę to jest temat otwarty i nie wiemy, ile mogła trwać ciąża mamuta. Równie dobrze mogła być krótsza i trwać 18 miesięcy, a więc mniej niż ciąża słonia, ponieważ mamuty żyły wtedy w bardzo trudnych warunkach. Mówię tu oczywiście o tych mamutach, które żyły na półkuli północnej. Naukowcy twierdzą, że dzieci mamutów były pod opieką wszystkich samic. Młode miały być chronione najpierw przez samice, a następnie przez duże samce. Zaatakowanie mamuta mogło być więc trudne ze względu na tak silną obronę. Zwolennicy pomysłu, że to ludzie wybili te zwierzęta, przywołują jako dowód wiele znalezisk kości mamutów, które właśnie noszą ślady ludzkich narzędzi. Znajdowane są też pułapki, gdzie łapane były te zwierzęta. Jednak według mnie nie oznacza to, że wybiliśmy je na całym świecie. Jednym z przykładów takich pułapek jest znalezisko z Meksyku, gdzie odkryto szczątki co najmniej 14 mamutów. Antropolodzy z tego kraju w listopadzie 2019 roku stwierdzili, że znaleźli dwa doły wykopane przez ludzi jakieś 15 tysięcy lat temu. Celem wykopania tych dołów miało być właśnie niby schwytanie mamutów. Badania przeprowadzili tam naukowcy z Meksykańskiego Narodowego Instytutu Antropologii i Historii. Tych odkryć dokonano na obszarze, gdzie miało powstać niedługo wysypisko śmieci. Te doły miały mieć jakieś 1,70 m głębokości i 25 metrów średnicy. Niestety nie znalazłem żadnych informacji, czy na znalezionych kościach odkryto jakieś ślady ludzkich narzędzi. Nie wiem też, w jaki sposób naukowcy doszli do tego, że z pewnością są to pułapki wykonywane przez ludzi. Niestety historycy bardzo często zbyt pochopnie przypisują takie znaleziska właśnie jako efekt działalności ludzkiej. I tutaj dla przykładu pokażę Wam nowsze odkrycie, bo z 2020 roku i dotyczy ono również Meksyku.
Tego znaleziska dokonano również na placu budowy, ale tym razem chodziło o lotnisko na północ od Mexico City. I tam, na wyschniętym dnie jeziora Xaltocan, odkryto 200 starożytnych szkieletów mamutów. Jest to największy zbiór kości mamutów, jaki kiedykolwiek znaleziono. Muszę tutaj jeszcze zaznaczyć to, że w tamtym miejscu pod ziemią czeka jeszcze więcej kości do odkopania. Do tej pory za największe odkryte stanowisko, gdzie znaleziono właśnie mamuty, szkielety mamutów, uchodziło Hot Springs w południowej Dakocie, gdzie znaleziono szczątki około 60 mamutów. Naukowcy oczywiście tutaj wysuwają pomysły, że to być może ludzie wpędzili te ponad 200 mastodontów do jeziora. Dodają oni, że zwierzęta te mogły utonąć w błocie wzdłuż brzegu jeziora, a następnie umrzeć z głodu lub utonięcia. Sugerują oni też, że taka ogromna liczba szkieletów może również wskazywać na to, że to ludzie sprytnie wykorzystali bagnisty brzeg jeziora na swoją korzyść, no ale ja tego osobiście nie kupuję. Muszę tutaj jeszcze dodać, że kości znalezione na terenie lotniska w Meksyku nie mają żadnych śladów, które wskazywałyby na to, że to właśnie ludzie wzięli udział w zabiciu tych zwierząt. Mi po głowie chodzi jeszcze też taka opcja, że być może to po prostu jakaś też ogromna powódź w tamtym rejonie zrzuciła te ciała tych mamutów w tamtą stronę tego jeziora, no i tam już po prostu zostały do naszych czasów. A wiemy, że w tamtym okresie zachodziły naprawdę intensywne zmiany na Ziemi, więc nie możemy tutaj tego wykluczyć według mnie. W Euroazji, u schyłku plejstocenu, a więc jakoś między 30 a 12 tysiącami lat temu, mamuty były reprezentowane tylko przez jeden gatunek, czyli mamuta włochatego. W Ameryce Północnej zaś ich różnorodność gatunkowa była wówczas znacznie większa i jednocześnie według różnych źródeł istniało od 3 do 5 gatunków. Większość z nich nie przekraczała wielkością współczesnych słoni, ale północnoamerykański gatunek mamuta cesarskiego osiągnął wysokość 5,5 metra oraz masę 14 ton, ale za to gatunki karłowate nie przekraczały 2 metrów wzrostu i ważyły do 900 kg. Na podstawie budowy zębów i składu futra naukowcy wyciągnęli wniosek na temat diety tych zwierząt. Ich trzonowce były szerokie i płaskie, zniszczone przez całe życie zwierzęcia. Zarazem były znacznie twardsze niż dzisiejszych słoni. Według badaczy mamuty jadły twarde pokarmy. Zęby były wymieniane mniej więcej raz na 6 lat, no i ta wysoka częstotliwość była właśnie spowodowana koniecznością ciągłego przeżuwania pokarmu, ponieważ musiały dużo jeść. Jeżeli chodzi o kształt kłów, no to w przypadku mamutów południowych były one węższe, a mamuty północne zaś, a w szczególności mamuty włochate, miały bardziej płaskie i szerokie kły. Potrafiły nimi, jak przypuszczają naukowcy, rozrzucać zaspy śniegu w poszukiwaniu pożywienia. W cieplejszych miesiącach mamuty zjadały zieloną trawę i bardziej miękkie jedzenie. A jeżeli chodzi o zimową dietę tych zwierząt, no to zawierała na przykład mrożoną i suchą trawę, miękkie gałęzie drzew, korę, jagody, mech czy porosty, a także pędy drzew takie jak na przykład brzoza, wierzba czy olcha.
Niektóre mamuty, na przykład na Syberii, umierały i zamarzały bardzo szybko, mając jeszcze jedzenie w przewodzie pokarmowym. W 1901 roku Eugen Pfizenmayer, a więc niemiecki zoolog, brał udział w rekonstrukcji mamuta zwanego mamutem bierezowskim. Zwłoki tej gigantycznej bestii znaleziono zamrożone w wiecznej zmarzlinie na brzegach rzeki Berezówka w północno-wschodniej Syberii. Kiedy Pfizenmayer i jego kolega Otto Herz wykopali mamuta, to zauważyli, że w pysku miał wciąż garść roślin, które zaczął żuć tuż przed wpadnięciem do głębokiej szczeliny w wiecznej zmarzlinie. Upadek miał według nich spowodować poważne obrażenia kilku kości, a do tego tony płynnego błota i lodu natychmiast go utopiły. Ocalałe szczątki roślin znalezione w pysku mamuta zostały zidentyfikowane w Muzeum Botanicznym Akademii Nauk w Petersburgu. No i tutaj widzicie zdjęcia tych roślin, które tamci naukowcy zidentyfikowali. Nazwami, które widzicie teraz na swoich monitorach, chodzi mi o nazwy tych kwiatów, tak mocno się nie sugerujcie, ponieważ jest to tylko tłumaczenie rosyjskiej strony na język polski, no ale przynajmniej zobaczycie sobie zdjęcia, jak te roślinki wyglądały i co oni tam odnaleźli. Kolejnym ciekawym znaleziskiem było odkrycie idealnie zachowanego ciała mamuta, którego dokonano na jednej z wysp na północy Syberii. I co bardzo ciekawe, miał on niezamarzniętą krew. Dolna część zwierzęcia tkwiła w krystalicznie czystym lodzie. Pan Siemion Grigoriew, a więc dyrektor Muzeum Mamutów, który kierował w 2013 roku ekspedycją na te wspomniane Wyspy Lachowskie, powiedział, że krew jest bardzo ciemna, znaleziono ją w lodowej jamie pod brzuchem zwierzęta i kiedy czekanem ją rozkruszyli, to krew najzwyczajniej zaczęła wyciekać. No ale jak to jest możliwe? Przecież temperatura powietrza, gdy prowadzone były tam wykopaliska, wynosiła od minus 7 do minus 10 stopni Celsjusza. Grigoriew uważa, że krew mamutów musiała mieć specjalne właściwości i właśnie na ich wzgląd nie zamarzła. Dzięki takim właściwościom zwierzęta mogły utrzymać wystarczającą do przeżycia temperaturę nawet w czasie dużych mrozów. Wspomniani naukowcy dodali jeszcze, że i samo ciało zwierzęcia zachowało się w idealnym stanie. I jak powiedzieli, fragmenty tkanki mięśniowej, które oddzielono od reszty, mają naturalny kolor świeżego mięsa. Zapewne wy też wielokrotnie słyszeliście o takich odkryciach, gdzie po prostu zamarznięte mięso mamutów służyło jako pożywienie dla psów, czy na przykład wilków, które znalazły rozmrożone już ciało. Aktualnie na Syberii rośnie tam niska trawa, a więc takie mamuty nie wyżywiłyby się tym, ponieważ potrzebowały nawet 300 kg pokarmów dziennie. Dlatego tak gwałtowne zmiany pogody, a raczej klimatu, mogły wymusić na nich migrację.
Wróćmy jeszcze raz na chwilę do hipotezy, według której to ludzie wybili wszystkie mamuty. Została ona postawiona w XIX wieku przez Alfreda Wallace'a. Wtedy to odkryto stanowiska starożytnych ludzi, a w nich spore ilości kości mamutów. Dzięki temu ta wersja tej historii bardzo szybko zyskała popularność. W Ameryce Północnej jest znanych co najmniej 12 miejsc uboju mamutów, co jest bardzo dużą liczbą, patrząc na to, że ludzie według przecież naukowców mieli dotrzeć na ten kontynent dosyć późno. Pułapki te mieli wykonać przedstawiciele kultury Clovis, której rozkwit przypada na szczyt wymierania megafauny. No więc muszę tutaj przyznać, że ludzie mogli być właśnie do pewnego stopnia zaangażowani w jej wyginięcie. W dzisiejszym odcinku wspominałem już, że młode mamuty chronione były przez całe stado, no i właśnie wyniki badań przeprowadzonych w USA wykazują, że tak zwany prymitywny człowiek wolał polować na samotne młode samce, które zostały wyrzucone z rodzinnego stada po osiągnięciu dojrzałości płciowej, tak jak ma to miejsce właśnie u słoni. Na terenach dzisiejszej Rosji również znaleziono wiele stanowisk należących do późnopaleolitycznych ludzi, no i właśnie w tych miejscach znaleziono różne pozostałości kuchenne, a w nich liczne fragmenty kości mamuta włochatego. Co ciekawe, część badaczy uważa, że to właśnie nie mamuty wymarły w efekcie zmiany klimatu i roślinności, a ta roślinność zmieniała się właśnie w efekcie tego, że mamuty wymarły. A więc inaczej mówiąc, ludzie wybili mamuty, które wcześniej jadły młodą roślinność drzewiastą i nie pozwalały na jej rozprzestrzenianie się. Wiemy, że mamuty na południowej Syberii współistniały obok prehistorycznych ludzi przez co najmniej kilkanaście tysięcy lat, dlatego te czynniki antropogeniczne nie były raczej takie istotne. Problem tego typu poruszył w 2012 roku w czasopiśmie Nature zespół naukowców, który był kierowany przez Glena MacDonalda z Uniwersytetu Kalifornijskiego. Badacze ci śledzili zmiany w otoczeniu mamutów włochatych oraz ich wpływ na populację gatunku na terenie Beringii w ciągu ostatnich 50 tysięcy lat. Badacze ci doszli do wniosku, że w ciągu ostatnich jakichś 30 tysięcy lat populacje mamutów doświadczały wahań liczebności związanych z cyklami klimatycznymi. No i mówiąc krótko, to w stosunkowo ciepłym okresie, a więc jakoś od 40 do 25 tysięcy lat temu, liczebność mamutów była stosunkowo wysoka w porównaniu do okresu chłodniejszego, który był jakieś od 25 do 15 tysięcy lat temu. Ten zimniejszy okres nazywany jest również jako maksimum ostatniego zlodowacenia. W tym okresie większość mamutów migrowała z północy Syberii na południe. Naukowcy ci uważają, że wyginięcie było spowodowane nagłą zmianą roślinności ze stepów na tundry bagienne, a później stepy położone na południu zostały zastąpione lasami iglastymi. Rola ludzi w wyginięciu mamutów została oceniona jako nieznaczna.
No i tutaj, poza tym, że te trawiaste pastwiska zastąpione zostały lasami, no to na wielu obszarach w trakcie ochłodzenia odnotowano zwiększenie grubości pokrywy śnieżnej. No i tutaj przecież nie trzeba być geniuszem, żeby domyślić się, że jeżeli były obfite opady śniegu i leżały jego naprawdę większe warstwy, no to obszary, gdzie mogły się pożywić mamuty, te ich pastwiska, były po prostu przykryte śniegiem i zmniejszyły się w dużym stopniu. Naukowcy z Uniwersytetu w Durham w północnej Anglii uważają, że zmniejszyły się o jakieś 90%. No i dlatego mamuty musiały coraz więcej czasu spędzać na szukaniu żywności, a potrzebowały jej od 150 do nawet 300 kg dziennie. Jeszcze inny zespół naukowców stworzył komputerową symulację roślinności, która porastała Europę, Azję i Amerykę Północną w ciągu ostatnich 42 tysięcy lat. Znali w przybliżeniu, jaki klimat panował w danym okresie, na danym obszarze i porównali go z modelami wzrostu różnych roślin w różnych warunkach klimatycznych. No i te badania właśnie pokazują, jak ta szata roślinna zmieniała się na przestrzeni tych dziesiątek tysięcy lat w wyniku zmian klimatu. Chyba wystarczy, że dodam tutaj, że badania te potwierdzają właśnie bardziej teorię tą, że to większy wpływ na wymarcie megafauny miały zmiany klimatu, a nie człowiek. Mówiłem dzisiaj już o tych rekordowych odkryciach ilości szkieletów, które dokonano w Ameryce Północnej. Tego typu znalezisk dokonywano na przykład w efekcie rozmrażania się terenu na Syberii lub w efekcie powodzi, kiedy to kości były wyrzucane na ląd. Jeżeli w okresie trwania tych właśnie zmian klimatu w młodszym Triasie i w okolicy dochodziło do jakichś dużych i gwałtownych na przykład powodzi, no to na pewno część mamutów również musiała zginąć właśnie w efekcie tych zjawisk pogodowych, ale część też została z pewnością zamknięta na nowych wyspach, które powstały, gdy podniósł się poziom oceanów. No i przez to zostały odcięte od stałego lądu i nie mogły tak naprawdę mieszać się z innymi stadami. To ciekawe, jeszcze kilka lat temu naukowcy twierdzili, że ludzie dotarli do Ameryki 13 tysięcy lat temu, a teorie o wcześniejszym istnieniu tam właśnie ludzi były wyśmiewane. W ostatnich latach coraz nowsze badania cofają jednak przybycie pierwszych ludzi do Ameryki na tysiące lat wstecz. Na stronie Randalla Carlsona możemy przeczytać, że wraz ze zniknięciem tych wszystkich zwierząt zanikła również kultura ludzka Ameryki Północnej, znana jako Clovis. Już dzisiaj krótko o tej kulturze wspominałem, ale dodam, że nazwa ta pochodzi od miejsca w pobliżu Clovis w Nowym Meksyku, gdzie po raz pierwszy znaleziono narzędzia i broń, które były używane przez tych ludzi. W ponad 50 miejscach związanych z Clovis w Ameryce Północnej znajdowana jest czarna powierzchnia zwana czarną matą. Jest to warstwa wzbogacona w węgiel i pochodzi dokładnie z początków młodszego Dryasu. No i wyznacza ona granicę, poniżej której znajdujemy szczątki megafauny, ale powyżej już ich nie ma. Wtedy też miała zniknąć kultura ludzi Clovis.
Ta czarna warstwa jest związana z kolejną teorią, która próbuje bądź próbowała wytłumaczyć właśnie, dlaczego tak szybko zmienił się klimat na Ziemi w okresie młodszego Dryasu. Poza teoriami klimatycznymi i antropologicznymi, o których już mówiłem, wspomina się również o ewentualnym uderzeniu meteorytu, który mógłby spowodować wyginięcie megafauny, np. w Ameryce Północnej. Teoria ta pojawiła się, gdy odkryto cienką warstwę popiołu drzewnego, co może wskazywać na występowanie w tym okresie pożarów na dużą skalę. Do tego w warstwach skał osadowych z początku późnego Dryasu znaleziono sporo nanodiamentów, sferuli uderzeniowych i innych charakterystycznych cząstek na całym kontynencie. Takie twory, które jak twierdzą naukowcy odkryli, mogły powstać na Ziemi tylko wtedy, gdy w jej powierzchnię uderzył np. jakiś meteoryt. Przeciwnicy tej teorii twierdzą jednak, że te drobinki, które znaleźli, które badali tamci badacze, zostały błędnie zidentyfikowane. Dodatkowo nie odnaleziono żadnego krateru uderzeniowego, który by na takie coś wskazywał. Ale taki krater tak naprawdę nie jest potrzebny, ponieważ do wybuchu mogło dojść równie dobrze nad Ziemią lub mógł on uderzyć w lądolody liczące kilometry grubości. Takie uderzenie bądź wybuch miałby spowodować pożary, a w efekcie czego miała powstać ta czarna warstwa w tamtym okresie. Przeciwnicy tej teorii meteorytowej uważają, że nie ma dowodów na występowanie pożarów na całym kontynencie. Mówią, że faktycznie w młodszym Dryasie jest większa ilość tych czarnych mat, ale w innych epokach w naszej historii geologicznej również pojawiła się ta czarna warstwa. Wymieranie megafauny miało być według nich dosyć nagłe, ale nie aż tak gwałtowne, ponieważ okres wymierania trwał jakieś kilka tysięcy lat. A gdyby uderzył meteoryt, to byłby to jeszcze bardziej gwałtowny proces. Tak przynajmniej oni uważają. Według nich ta czarna warstwa ma zmienny skład. Jedne mają w sobie węgiel drzewny, inne nie. Według nich są to po prostu naturalnie uformowane osady powstałe na mokradłach. Mają się one składać z organicznych pozostałości zgniłych i niespalonych roślin, a te znalezione w tych warstwach mikrokulki, nanodiamenty, są częścią kosmicznego pyłu, który codziennie spada na Ziemię. Jak było naprawdę, tego nie wiem, ale mam nadzieję, że właśnie ten kanał pomoże zarówno mi, jak i wam poukładać troszeczkę sobie lepiej te wszystkie porozrzucane puzzle. Przeciwnicy teorii, według której to zmiany klimatyczne doprowadziły do wymarcia mamutów, uważają, że przez dziesiątki tysięcy lat na Ziemi dochodziło wielokrotnie właśnie do tego typu zmian klimatu, jakoś one nie wybiły mamutów ani innych przedstawicieli megafauny. Dlatego cały czas są przekonani, że to tylko zmienił się jeden czynnik i to właśnie ludzie musieli wpłynąć na wymarcie tych zwierząt. Z najnowszych badań wynika, że jakieś 120 tysięcy lat temu mamuty włochate znajdowały się na skraju wyginięcia. W tamtym okresie klimat na naszym globie ocieplił się. Ich liczebność miała wtedy spaść z kilku milionów sztuk do kilkudziesięciu tysięcy. W późniejszym okresie, gdy klimat się ochłodził, liczba mamutów ponownie wzrosła, aż do momentu kulminacyjnego epoki lodowcowej, gdzie było najchłodniej i wtedy ilość właśnie tych mamutów ponownie zaczęła spadać.
Badacze uważają, że wynikało to ze znikania trawy, którą mamuty żywiły się. Gdy klimat zrobił się łagodniejszy i ociepliło się 14 tysięcy lat temu, no to stepy zaczęły zanikać, a zastępowała je tundra i lasy. Ostatecznie mamuty wyginęły 10 tysięcy lat temu, chociaż no są też przypadki, że na odosobnionych wyspach przetrwały jeszcze kilka tysięcy lat. Podsumowując odcinek, no to wiemy, że klimat zmienił się bardzo gwałtownie, ale nie wiemy z jakiego powodu. Czy chodzi tutaj o jakieś cykle słoneczne, a może uderzenie meteorytów w lądolód, a może wybuch komety, która wleciała w naszą atmosferę, a może jeszcze coś całkowicie innego. Tak czy siak, klimat na naszej planecie zmienił się gwałtownie, przez to wiele zwierząt miało ograniczoną ilość jedzenia, do tego wiele z nich zostało odciętych na wyspach, które powstały po podniesieniu się wody. W efekcie zwierząt było mniej i rozsiane były na większym obszarze. No i właśnie tutaj swoją cegiełkę mogli dorzucić ewentualnie ludzie, którzy jeszcze bardziej zmniejszyli populację tych ogromnych zwierząt. Pamiętajmy jednak, że nie wyginęły tylko mamuty, ale także wiele innych gatunków. Na kontynentach północnych, po młodszym Dryasie, klimat zmienił się całkowicie, ponieważ roztopiły się niemal wszystkie lodowce. Trochę mniejsze zmiany zaszły na kontynentach południowych, no i mam tutaj na myśli Amerykę Południową oraz Afrykę. Klimat w tych miejscach był trochę stabilniejszy, a mimo to megafauna tutaj również wymarła. Oczywiście to, że klimat był stabilniejszy, nie znaczy, że nie zmienił się na tyle, żeby zmieniła się roślinność, która porastała dane obszary i która wymusiła znacznie większą konkurencję i walkę o żywność wśród żyjącej tam właśnie megafauny. Mówi się, że wymarły głównie duże ssaki, ale może być też tak, że po prostu nie znaleźliśmy wielu tysięcy gatunków mniejszych, które również w tamtym okresie wymarły. Wiadomo jest, że jest łatwiej znaleźć szkielet mamuta niż jakiejś prehistorycznej świnki morskiej. A jeżeli do tego jeszcze doliczymy kataklizmy i ogromne powodzie, no to mogły one te mniejsze wszystkie szczątki tak naprawdę zwierząt rozrzucić, roznieść na ogromnym obszarze i być może przetransportować do jakiegoś morza czy oceanu. Wielu badaczy prehistorycznych ludzi twierdzi, że żyli oni w grupach po 20 czy 40 osób, a więc taki mamut mógł wyżywić ich na długi czas. Ale tutaj muszę zauważyć, że przecież polowanie na niego musiało być ryzykowne. Potem wiązało się to też z ogromną ilością mięsa, które trzeba było przenieść być może nawet i przez wiele kilometrów do swojej, powiedzmy, że aktualnej osady. Nie możemy wykluczyć też tego, że ówcześni mieszkańcy zakładali jakieś tymczasowe obozowiska w miejscach, gdzie upolowali dane zwierzę. Ale tutaj zawsze też było ryzyko, że taka padlina, upolowane zwierzę przyciągnie wygłodniałych innych mięsożerców, a byli oni przecież znacznie więksi niż tych, których znamy teraz, na przykład z Afryki. Już teraz tak całkowicie podsumowując, wydaje mi się, że jeżeli ludzie mieli jakiś wpływ na wymarcie megafauny, to był on znacznie mniejszy niż postulują to zwolennicy tej teorii. Ludzie mogli ewentualnie jeszcze bardziej ograniczać kurczącą się w wyniku zmian klimatu przestrzeń życiową tym zwierzętom, no a tak duże właśnie zwierzęta zapewne potrzebowały jej sporo.
Zastanawiam się też, dlaczego ludzie mieli wybić wszystkie mamuty, wszystkie gatunki mamutów na świecie, a w Afryce słonie wciąż pozostały do naszych czasów, mimo że jeżeli, tak jak twierdzi nauka mainstreamowa, ludzie wywodzą się z Afryki, a więc tam mieli tak naprawdę dziesiątki, a więc nawet i załóżmy 100 tysięcy lat więcej na wybicie tych zwierząt, które tam istnieją, no i nie dokonali jakoś tego. No i jeżeli chodzi jeszcze o te inne gatunki zwierząt, no to jak ludzie wybili przykładowo prażubry, a żubry zostawili, żeby przeżyły do naszych czasów, tak samo wybili nosorożce włochate w Euroazji, a w Afryce już nie mieli na nie ochoty. No to dzisiaj troszeczkę się nasłuchaliście na temat zwierząt, głównie mamutów, nie ma co ukrywać. Dlatego pomyślałem, że za jakiś czas zrobię jeszcze inny odcinek, również poświęcony epoce lodowcowej, ale tylko zwierzętom, które tam wtedy istniały. Nie będzie mowy o zmianach klimatu i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawy temat i być może Was też zainteresuje. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!